Cześć, witam. Czeszki po czesku. Ten tytuł może być mylący, bo może sugerować, że ja czytałam czeskie książki w oryginale. Tak oczywiście nie jest, to tylko taki zabieg na potrzeby tytułu, ale język czeski mnie fascynuje. Jakby to wam powiedzieć, słucham filmików na YouTube w języku czeskim. Oglądam też takie filmiki z czeskiego zoo i one są podpisane w tym języku. I muszę powiedzieć, że ten język sprawia mi wiele radości. Samo słuchanie i czytanie. Myślę, że to jest język, w którym nie można mówić o rzeczach przykrych, smutnych, że ten język służy do opowiadania o rzeczach radosnych. Ale książki, które dzisiaj Wam przedstawię, wcale radosne nie są. I zacznę od zbioru opowiadań. Napisane są przez Iwanę Myszkową. Białe zwierzęta są bardzo często głuche. Jest tu 11 opowiadań, właściwie o życiu codziennym. Najbardziej mi się podobało to Kobieta z żabą. Do parku wychodziła kobieta i miała na smyczce małej żabę, bo nie mogła mieć żadnego innego zwierzęcia, tak się w życiu złożyło. I właśnie z tą żabą opowiada, dlaczego tak jest. A tytułowe Białe zwierzęta bardzo często są głuche, to jest historia tam damsko-męska, ale w niej pojawia się jeleń, który ma na szyi oponę. Dźwigał ją przez całe życie, został zabity. No i ta opona jest właśnie symbolem dla mnie tego, jak człowiek <clears throat> ingeruje. Pierwsze opowiadanie Zasłona jest bardzo tragiczne, ma zakończenie. Polecam. Ivana Myskova, Białe zwierzęta są bardzo często głuche, no i ta psychodeliczna okładka. O tej książce już mówiłam. To jest Wiktoria Haniszowa, Grzybiarka. Subtelna opowieść o zabijaniu dziecięcej duszy. Poleca autorka Wron. Jest tu Sara, która ma 20 lat, mieszka w rozwalającym się domku w lesie i zbiera grzyby. Jest znawczynią grzybów, a tego nauczył ją ojciec. Bardzo często wychodzili na wielogodzinne grzybobrania. Sara te grzyby sprzedaje tam w restauracjach. Ojciec nie żyje i oto umiera matka, dwaj bracia są też. No i trauma. Oczywiście, bo ten ojciec i te grzyby i cała rodzina, która musiała być laurkowa, matce na tym zależało, ale miała swoje bardzo Ciemne i trudne dla Sary tajemnice. Grzybnia, Wiktoria Haniszowa. No i teraz Alena Mornstainova. Mam jej kilka książek, zanim to jest <coughs> Pusta mapa, Listopad i Hanna. Chyba spośród tych posiadanych najbardziej mi się ta podoba. Dziewięcioletnia Mira w dramatycznych okolicznościach traci najbliższych, a jedyną jej krewną jest ciotka Hanna, która ma wspomnienia wojenne, jest dziwaczką. To mi się chyba najbardziej podobało. Oprócz tej Las w domu, Alena Mornstainova. Kiedyś tam w jakimś tagu było książka, która cię przewierciła. To jest właśnie ta. Narratorką jest anonimowa? Tak. Dziewczyna, która jako dziecko mieszkała z dziadkami, bo matka opuściła dom, dziadkowie się nią opiekowali, potem poszła do szkoły. No i opowiada historię swojego życia, bo została oskarżona o podpalenie domu dziadków. Mówicie, że powinnam być szczęśliwa. Mówicie, że muszę się tego nauczyć. Mówicie, że zasługuję na szczęście. No to coś wam o sobie opowiem. I opowiada historię życia, właśnie pobytu u dziadków i dlaczego na pozór od tego szczęśliwego dziadkowego życia chciała uciec. Tak, już wam czytam. O. Nie pamiętam, kiedy las przyszedł do mnie po raz pierwszy. Wiem tylko, że na mojej dziecięcej skórze zostawił zadrapania od wąsów, a w miejscach, gdzie mnie dotykał, bolesne siniaki. Nie będę więcej mówiła. I zakończenie. Znacie już moją historię. Nadal sądzicie, że mogę być szczęśliwa? Powiedzcie mi. Nic więcej nie powiem, bo już się domyślacie. Przeżyłam tę książkę bardzo. No i teraz dwutomowa powieść Katarzyny Tuczkowej, tej od Bogiń z Żytkowej, Bila Woda. Autorka pracowała nad tą książką 10 lat. Bohaterką jest Lena, która walczy z nałogiem i zostaje wysłana do klasztoru w Bilej Wodzie. Klasztoru, w którym jest jeszcze garstka zakonnic. Zostaje ich archiwistką, no i poznaje historię tego klasztoru, a także kościoła w powojennych Czechach, jak komuniści Starali się zwalczyć Kościół, zamykali klasztory, na co były narażone te zakonnice, które nie poszły na współpracę, jak księża kolaborowali z komunistami. No co mogę powiedzieć? Kraj chyba bardzo dzisiaj zlaicyzowany, Kościół nie odgrywa tam żadnej roli, a taka przejmująca i ciekawa opowieść. Bila woda, Kateřina Tučková. To były książki czeskie pisane przez Czeszki. Wszystkie oczywiście polecam. Bardzo lubię literaturę czeską. No i na pewno kolejne tytuły będę dla Was omawiała. Dyskutujmy, czy czytaliście, co sądzicie o tych książkach i o czeskiej literaturze. Dziękuję, do zobaczenia.